Witajcie, kochani podróżnicy, znowu w Tiruvannamalai. Chcę, żebyście zobaczyli, jak wygląda pogrzeb tamilski. Trochę będzie głośno, więc i nawet jest pewnie głośno, więc tak troszeczkę będę krzyczała. O, tam widzicie ten wóz ustrojony, to jest kondukt żałobny. Zauważcie, że będą tylko kobiety. Tutaj nie ma kobiet, przepraszam, będą tylko mężczyźni, nie ma kobiet. Kobiety zostały w domu. Przed chwilą grali na bębnach, teraz mają przerwę. Myślę, że znowu będą grali na bębnach. Kwiaty są obrywane i porzucane po drodze na cmentarz, ponieważ tutaj też chowają w ziemi. Palą albo chowają, zależnie od kasty i zwyczajów danej rodziny. Czasami jak jest większy pogrzeb kogoś bogatszego, jest dużo bębnów, nawet tańce są, ale gdzie te bębny teraz nam zniknęły, nie wiem. Oddalili się. W każdym bądź razie czasami te pogrzeby są bardzo wesołe, muszę wam powiedzieć. Tańczący chłopcy robią piorunujące wrażenie na takim pogrzebie. O, a wóz jest bardzo kolorowy, ozdobiony. O, widzę, tam z przodu poszły bębny. Chyba zrobili sobie akurat przerwę. No dobra, jak spotkam na następny pogrzeb kiedyś z bębnami, to się podłączę i dam wam znać. Namaste, vanakkam. Do widzenia.